Ktoś bezpański był postrzegany już jako ktoś, kto żyje, żyje w nierządzie. I to jest pytanie również teraz w tej chwili do mnie i do ciebie, czy ja mam Pana? Śpiewamy, Jezus jest Panem, ale czyim Panem? Że nie tylko jest Panem, tylko jest moim Panem. Żeby moje życie nie stawało się coraz bardziej pogrążone w bagnie, to ja muszę mieć Pana. I żeby Go mieć, to ja muszę się Mu codziennie oddawać. Czy Jezus jest rzeczywiście Panem? Czyli tym, którego wolę chcę pełnić i którego proszę wszystkim o to, by spełniała się wola Jego w moim życiu. Takie nastawienie serca jest w istocie rzeczy przymierzem. Przymierze niektórzy z proroków rozumieli jako więź, podobną do więzi małżeńskiej. I chociaż małżeństwo nie oddaje w całej pełni istotę związania miłością, jaką Bóg miał dla Izraela, jest jakaś analogia pozwalająca nie ograniczać rozumienia swego odniesienia do Boga jedynie w sensie prawnym, że jestem katolikiem z jakimś numerem ewidencyjnym w kartotece ze chrztami.